Podobnie jak i w filmach, tak i w grach częstym problemem jest to, że twórcy, pomimo tego, że opierają swój produkt na uznanej licencji, nie umieją wykorzystać jego pełnego potencjału. Filmy Alien vs Predator są tego dość dobrym przykładem. Z grami o tym samym tytule było nieco lepiej. Firma Rebelion zaczęła od może mniej znanej u nas, choć bardzo klimatycznej gry z 1994 roku, wydanej na konsoli Atari Jaguar. Potem stworzyli na komputery znany na szeroką skalę klasyk z 99, a dziś po raz trzeci serwują nam ponownie ten sam tytuł. Do trzech razy sztuka chciałoby się rzec. Czy aby na pewno? Gra Alien vs Predator jest strzelaniną z widokiem z oczu gracza, w której mamy szansę wcielić się w przedstawiciela jednej z trzech ras biorących udział w walce o przetrwanie. Grę właściwie można rozpatrywać na dwa sposoby, jako temat, który znamy i uwielbiamy, oraz nieco chłodniej tylko pod kątem merytoryczno-technicznym, ale po kolei. Wydarzenia w grze nie odbiegają za bardzo od tego, co widzieliśmy wcześniej w tym temacie. Ludzie ponownie eksperymentują z ksenomorfami, mając za nic fakt, że w sumie igrają z ogniem.
That's the last of them.
Predatorzy znowu są niewidzialni, a obcy jak to obcy odczuwają potrzebę zlikwidowania wszystkich przeciwników lub zamiany ich w kolegów ze swojej rasy. Miejscem gry jest planeta, na której korporacja Weyland-Yutani wybudowała bazę, w której odbywają się różne nieciekawe eksperymenty. Miejsce nieprzypadkowe, ponieważ w pobliżu znajduje się jedna z najstarszych świątyń predatorów. Ci ostatni, jak wiadomo, wyznają zasadę, która brzmi honor łowcy przede wszystkim. Innymi słowy, żaden szanujący się predator nie zniesie tego, że ktoś mógłby w butach wejść na prastare tereny należące do tej rasy. Jak nie trudno zgadnąć, ludzie dają ciała, obcy się uwalniają, a predatorzy przybywają na planetę z dość oczywistymi zamiarami.
Vessel detected. Shit, it just appeared out of nowhere.
Gra oferuje trzy osobne scenariusze dla każdej z ras. Rozgrywka każdym z bohaterów jest w sumie zgoła odmienna. Żołnierz, jak wiadomo, głównie polega na swym uzbrojeniu oraz kultowym już wykrywaczu ruchu. Nie trudno się domyślić, że jesteśmy jednym z niewielu, którzy przetrwali atak obcych i predatorów na bazę. A jako że jesteśmy nowym rekrutem, musimy przebyć dość szybki, ekstremalny telefoniczny kurs przetrwania.
You reading me? This is Tequila. Thought we'd lost you, kid.
W tym trybie gra jest typową strzelaniną z gatunku FPS. Brniemy do przodu, plujemy ołowiem, zażywamy medykamenty i ogólnie strzelamy do wszystkiego, co się rusza. Początkowe etapy są bardzo ciemne, tak więc tętno znajduje się na stałym, wysokim poziomie.
But I'll keep scanning.
Zrelaksować się nie pomagają nam także nagłe ataki obcych.
Fuck. Close it, close it!
Rozgrywka Predatorem głównie opiera się na pozostawaniu niewidzialnym i to dosłownie. Ten bezwzględny łowca potrafi dość zwinnie i wysoko skakać. A jako narzędzi artystycznych używa on swoich ostrzy, naramiennego miotacza plazmy i kilku innych znanych gadżetów. Naturalnie może też patrzeć się na świat przy użyciu termowizji i drugiego trybu pomagającego lepiej widzieć obcych. Dodatkową dość przydatną sztuczką jest zwrócenie uwagi żołnierza poprzez naśladowanie głosu ludzkiego. Nasz Predator jest w tym tak sugestywny, że każdy nabiera się bez zająknięcia. Możemy sami wskazać miejsce, w które ma się udać nasz cel. Operacja ta pomaga w odseparowaniu jednego osobnika z grupy, tym samym stwarzając nam dogodną pozycję do ataku. Jeśli chodzi o obcego, to okazuje się, że przyjdzie nam pokierować wybitnie zdolnym osobnikiem z wypalonym numerem 6 na czole. Oczywiście naszą główną bronią są pazury oraz ogon. Obcy zdecydowanie jest najzwinniejszą postacią w tej trójcy, a jego prędkość i umiejętność chodzenia po ścianach daje mu ogromną przewagę nad większością wrogów. Co prawda trzeba wykazać dość dużą orientację w terenie, gdyż poruszanie się biegiem po ścianach wymaga pewnej wprawy. Utracona energia powraca sama lub odzyskujemy ją w jedyny słuszny sposób. Każda z postaci wykazuje się też umiejętnością blokowania. Jest to o tyle ważne, że zarówno obcy, jak i Predator dysponują dwoma uderzeniami. Szybkie słabsze i mocne wolniejsze. Tak więc jak widać, dochodzą tutaj także proste elementy boksu. O ile jest to dość zrozumiałe u ras obcych, zblokowanie kolbą karabinu uderzenia np. Predatora przez człowieka to już lekkie przegięcie. Niewątpliwie jednak najbardziej znamienitym i dla niektórych najważniejszym dodatkiem są sekwencje zabijania przeciwnika z bliska. Co tu dużo mówić, jest mocno i wymownie. Ataki te możemy wykonywać zachodząc przeciwnika od tyłu, bądź też powalając go na ziemię w walce. Tutaj nie ma taryfy ulgowej. Niestety nie mamy stuprocentowego wpływu na to, jak długo będziemy męczyć nieszczęśnika, tak więc warto jest te egzekucje wykonywać sam na sam. W przeciwnym razie po prostu zginiemy, jeśli okaże się, że dany delikwent był z jakimiś kolegami. Grając obcym, możemy napotykanym kolonistom zgotować zgoła odmienny los. W grze także możemy natknąć się na różne przedmioty, których niszczenie lub zbieranie niesie ze sobą osiąganie uczucia błogości lub w przypadku taśm audio szansę na zapoznanie się z kilkoma zakulisowymi wydarzeniami. Naprawdę nic szczególnego.
It's quiet now. I haven't heard any screams for a while.
Zabawa w trybie multi oferuje nam kilka standardowych trybów rozgrywki, takich jak deathmatch, starcia drużynowe oraz walkę o kontrolę kilku lokacji. Istnieje też tryb, w którym jeden losowy gracz wciela się w Predatora, a cała reszta ma za zadanie go upolować. Ten, komu się to uda, wskakuje w skórę Predatora i oczywiście cała zabawa trwa dalej.
Hunt duration extended.
Tryb Infestation zaczyna się, gdy jeden gracz jest obcym, a każdy upolowany przez niego Marine zmienia się w ksenomorfa, powiększając tym samym drużynę obcych. Jednak najbardziej oddającym klimat zagadnienia jest Survival Mode. Jak sama nazwa wskazuje, tutaj wraz z innymi graczami wcielając się w żołnierza musimy przetrwać kolejno nacierających na nas falami obcych. Niestety w konstrukcji multiplayera nie do końca wszystko poszło jak trzeba. W grze wraz ze wzrostem poziomu nie otrzymujemy możliwości odblokowania jakiegokolwiek dodatkowego sprzętu, jedynie tylko inne skóry dla postaci. A tryb Survival wyjściowo ma tylko dwie dedykowane mapy, chyba że przypadkiem dysponujemy kodem na dwie dodatkowe. Może w przyszłości ulegnie to zmianie, na razie jednak musimy się cieszyć tym, co jest. Pomimo tego jednak rozgrywka w trybie multi niewątpliwie uszlachetnia całą grę. Jeśli chodzi o graficzną stronę gry, fani elektronicznej rozrywki raczej nie powinni spodziewać się tutaj fajerwerków. Cały teren gry jest co prawda przepełniony smaczkami z filmów, design lokacji oraz miejsc również nie odbiega od tego, za co wszyscy uwielbiają ten temat. Jednak teren nie jest zbyt rozległy i o ile nie jest to problemem w obiektach zamkniętych, to na otwartych przestrzeniach nie dodaje to grze realizmu, o ile w ogóle może być o nim tutaj mowa. W grze także ktoś notorycznie wyłącza światło. Tak więc często jesteśmy zmuszeni do gry praktycznie po ciemku. Z jednej strony buduje to klimat, z drugiej jednak może wydawać się po jakimś czasie męczące. Także technicznie występują różnego rodzaju błędy, choć trzeba przyznać, że da się je przeżyć. Niewątpliwie mocnym punktem gry jest oprawa dźwiękowa. Wszystko się tutaj zgadza. Predatorzy klekotają z zadowolenia, obcy syczą z satysfakcji, a wszystko to odbywa się w takt rytmicznego dźwięku wykrywacza ruchu. Odgłosy broni są idealnie przeniesione z filmów, a sam odgłos zmiany trybu wizji w masce Predatora to już klasyk. Tutaj twórcy naprawdę nie dali ciała.
Good job, rookie. I guess we're even.
Gra, jak można zauważyć na wielu serwisach, otrzymała dość rozbieżne oceny. Dlaczego? Tak naprawdę przede wszystkim dlatego, że Alien vs Predator to gra skierowana do fanów tematu. Ta licencja kryje w sobie bardzo duży potencjał, który pomimo że wykorzystywany z mniejszym lub większym powodzeniem, nadal jest ogromny. Miłośnicy obcych i predatorów wybaczą grze to, że nie jest ona majstersztykiem technicznym, zapomną o dość niskiej inteligencji Marines w trybie single, przemilczą ograniczenia w ruchu w terenie, wyprą także ze swojej świadomości fakt dość krótkich scenariuszy dla jednego gracza. Zrobią to dlatego, ponieważ dźwięk plującego ołowiem M4A1-2 w rozbryzgujące się kwasem ksenomorfy przy odgłosach wykrywacza ruchu jest po prostu klasykiem i czymś nie do podrobienia.
Tutaj ocena jest dość prosta. Alien vs Predator jest grą przyzwoitą, lecz może ona nie wystarczyć graczom spragnionym nowości, świeżych rozwiązań lub tym, których ten świat po prostu nie za bardzo interesuje. Z drugiej jednak strony jest to niewątpliwie najlepsza jak do tej pory gra z obcymi i predatorami w obsadzie, a jednocześnie zachowuje ona esencję licencji, na której bazuje. Tak więc wydaje się, że dla wielu samo to w zupełności wystarczy.